W poprzednim odcinku rozmawialiśmy sobie o tym, dlaczego, znaczy właściwie rozmawialiśmy sobie o tym, jak wygląda struktura organizacyjna tych głównych filarów systemu przeciwdziałania praniu pieniędzy, a jeszcze wcześniej o tym, że generalnie skala tego zjawiska jest dość duża, a jego ściganie nie jest łatwe od wielu lat, bo poziom tego przepadku mienia pochodzącego z czynów zabronionych jest wciąż niezadowalający, te 2% szacowanej wartości tych korzyści pochodzących z popełnienia przestępstw. Natomiast dzisiaj chciałbym kilka słów powiedzieć o tym, dlaczego w ogóle ściganie prania pieniędzy jest tak trudne i dlaczego, jeżeli dzielimy sobie to zjawisko na dwie takie kategorie, czyli kategorię pierwszą, którą ja nazywam praniem pieniędzy samoistnym i o tym zresztą, już nie pierwszy raz o tym mówię, pisałem w tej książce, bo pranie pieniędzy samoistne to jest taka sytuacja, gdzie my badamy, znaczy właściwie samoistne jako samodzielne przestępstwo. My poszukujemy korzyści pochodzących z popełnienia przestępstw w oparciu o analizę transakcji. Natomiast mamy jeszcze drugą odsłonę walki z praniem pieniędzy, czyli sytuacja, kiedy my wiemy o tym, że dana osoba uwikłana jest w jakąś przestępczość zorganizowaną, czy jakąkolwiek formę przestępczości przynoszącą korzyści majątkowe. No i w związku z tą wiedzą identyfikujemy składniki majątku, które kontroluje taka osoba. No i oczywiście w związku z tym podejmujemy działania właśnie służące pozbawieniu tej osoby, która popełnia czyny zabronione przynoszące korzyści majątkowe, właśnie tychże korzyści. No i oczywiście wtedy przy okazji postawienia zarzutu popełnienia jakiegoś czynu bazowego, czyli na przykład, nie wiem, obrotu narkotykami, wprowadzania do obrotu sfałszowanych leków, etc., etc., dodajemy jeszcze zarzut właśnie prania pieniędzy, czyli tego wprowadzania do systemu finansowego, czy wchodzenia w posiadanie środków, czy w ogóle składników aktywów pochodzących z popełniania właśnie tego czynu bazowego, podstawowego, który wygenerował te przestępcze korzyści. Dużo trudniej jest ścigać pranie pieniędzy wtedy, kiedy my nie wiemy ani o czynie bazowym, ani o związkach osoby, która pozostaje w posiadaniu składników majątku, właśnie w związkach tej osoby z popełnieniem jakiegokolwiek czynu bazowego, natomiast zachowanie takiej osoby jest podejrzane. No i czas problem <clears throat> ze ściganiem tego prania pieniędzy w ramach tego samodzielnego prania, czyli jakby bez powiązania osoby, która jest w posiadaniu składników majątku właśnie z czynem bazowym, Tutaj tych powodów jest co najmniej kilka. Pierwszy i podstawowy jest taki, że definicja prania pieniędzy w różnych krajach się różni. To nawet w takim brytyjskim akcie prawnym Proceeds of Crime Act 2002, który tam gdzieś na początku serii wspominałem, w artykule 327, 328, 329, gdzie typizowane są te podstawowe czyny właśnie prania pieniędzy, wskazuje się, że osoba, która wchodzi w posiadanie takich korzyści pochodzących z czynu zabronionego, penalizowanego w Wielkiej Brytanii, no bo tam generalnie pranie pieniędzy dotyczy korzyści pochodzących z jakiegokolwiek czynu zabronionego, ale jest wyłączenie mówiące o tym, że jeżeli w kraju, gdzie generowane są te korzyści, dane działanie nie jest czynem zabronionym, nie jest przestępstwem, no to wtedy osoba, która wchodzi w posiadanie takich składników aktywów, nie popełnia przestępstwa również w Wielkiej Brytanii, no bo nie nastąpiło, nie uruchomił się ten pochód przestępstwa w związku z tym, że w kraju, gdzie wygenerowano te korzyści, to nie jest czyn zabroniony, tak? I wtedy taka osoba nie podlega odpowiedzialności za pranie pieniędzy. Co ciekawe, w Proceeds of Crime Act jest również w artykule 329 informacja o tym, że ponosi się również odpowiedzialność karną w sytuacji, kiedy wchodzimy w posiadanie takich przestępczych aktywów. I jakby linią obrony jest sytuacja, kiedy mieliśmy to adequate consideration, czyli weszliśmy w posiadanie w okolicznościach, które nie powinny były budzić naszych wątpliwości. No bo oczywiście jest to pranie pieniędzy jest przestępstwem umyślnym w Wielkiej Brytanii, ale właśnie w ramach tej winy w zamiarze umyślności w zamiarze ewentualnym można zastanawiać się, czy w okolicznościach, w których osoba weszła w posiadanie pewnych składników aktywów, nie możemy doszukiwać się takiego godzenia się na to, że one mogły pochodzić z czynu zabronionego. I tam jest definicja takiego inadequate consideration, która jak się popatrzy na nią, to jakby łudząco przypomina naszą definicję przestępstwa paserstwa, gdzie mówi się o tym, że inadequate consideration to jest na przykład sytuacja, kiedy wchodzimy w posiadanie składnika majątkowego po cenie, która jest jakoś rażąco nierynkowa, rażąco niższa niż powinna była się pojawić, biorąc pod uwagę taką wartość godziwą, no powiedzmy używając języka rachunkowości takiego składnika aktywów. Teraz jeżeli kupujemy coś, czy wchodzimy w posiadanie czegoś w ramach, no powiedzmy, wartości zbliżonej do wartości godziwej, no to nawet jeżeli to pochodziło z przestępstwa, a my nie wiedzieli, nam nikt nie udowodni, że wiedzieliśmy dokładnie, że tak jest, no to nie będziemy mieć zarzutu prania pieniędzy, czy też ten zarzut zostanie porzucony. Natomiast jeżeli byśmy nabyli składnik majątków po cenie jakoś rażąco niższej niż rynkowa, mając świadomość jakby jak wygląda cena rynkowa, no to wtedy możemy na przykład już, tak jak w Polsce w związku z paserstwem, narazić się na odpowiedzialność karną. No i jakby widzimy, że u nas pranie pieniędzy jest wyłącznie umyślnym przestępstwem, paserstwo jest w ogóle w innym rozdziale, w związku z tym generalnie no jest pewna konkurencyjność w ogóle zarzutu z tytułu paserstwa versus zarzut z tytułu prania pieniędzy. Niemniej jednak jakoś paserstwo w walce z praniem pieniędzy w Polsce się nie przyjęło, że tak powiem. Szkoda, bo mamy możliwość odpowiadania za paserstwo również nieumyślnie, czyli kiedy okoliczności wskazują na to, że jakby wchodzimy w posiadanie jakiejś rzeczy w okolicznościach, które mogą czy powinny <clears throat> wskazywać, bierzemy tutaj standard racjonalnej osoby, powinny wskazywać na to, że mogą pochodzić z popełnienia czynu zabronionego. Co ciekawe, w Konwencji Warszawskiej Rady Europy z 2005 roku, z maja, podpisanej zresztą w Warszawie, pojawia się taka możliwość w ramach definicji prania pieniędzy, aby nie tylko było to przestępstwo umyślne, ale również, żeby można było podlegać odpowiedzialności za udział w procederze prania pieniędzy, również w sytuacji, kiedy osoba powinna była w ramach takiego standardu racjonalnego obywatela brać pod uwagę, że dany składnik majątku może pochodzić z popełnienia czynu zabronionego. To jest bardzo interesujące w tym kontekście, bo nawet w Warszawie podpisaliśmy taki dokument, a mimo to w polskim przepisie dotyczącym właśnie penalizacji prania pieniędzy z artykułu 299 nie mamy takiej możliwości. Co więcej, co jest dość kuriozalne, mamy możliwość odpowiadania za pranie pieniędzy w fazie przygotowania. To bardzo rzadki przypadek. No ale jeżeli jest problem z udowodnieniem umyślności co do czynu bazowego i co do samego faktu wchodzenia w posiadanie korzyści majątkowych pochodzących z popełnienia tego czynu bazowego, mamy problem z udowodnieniem sprawstwa, usiłowania, to myślę, że w szczególności tym bardziej będziemy mieć problem z próbą dowodzenia umyślnego przygotowania do popełnienia przestępstwa prania pieniędzy. No, ale to tak nawiasem mówiąc. Natomiast problem główny, no to jest oczywiście sytuacja, gdzie te definicje czynów bazowych mogą się różnić, tak, w różnych krajach. W niektórych krajach samo przestępstwo prania pieniędzy nie obejmuje wszystkich czynów zabronionych, a tylko niektóre. I to wszystko powoduje, że w kontekście tej różnorodności regulacji krajowych w różnych państwach Może pojawić się wyzwanie z właśnie ustaleniem, że osoba weszła w posiadanie korzyści majątkowych pochodzących z popełnienia przestępstwa, które miało miejsce w miejscu, gdzie właśnie te kryminalne korzyści zostały wygenerowane. Drugi problem oczywiście to jest w ogóle problem identyfikacji tego czynu bazowego, zwłaszcza że w naszym krajowym porządku prawnym wymaga się przy praniu pieniędzy, aby wskazać konkretny czyn bazowy, czy konkretny czyn zabroniony, który jest źródłem pochodzenia środków majątkowych. No i oczywiście to też jest niezwykle trudne w tym praniu samoistnym, gdzie mamy transakcję podejrzaną i tak naprawdę nie mamy wiedzy na temat powiązań osoby, która jest w posiadaniu składnika majątku z jakąkolwiek konkretną działalnością przestępczą, co sprawia, że znowu postawienie zarzutu prania pieniędzy jest trudne, no musimy wskazać, jakie to przestępstwo bazowe miało miejsce i że te środki w związku przyczynowo-skutkowym pochodzą z popełnienia tego czynu zabronionego. No co sprawia oczywiście, że najczęściej te zarzuty prania pieniędzy pojawiają się wobec osób, o których wiadomo, że są po prostu w jakiś sposób zaangażowane w działalność przestępczą i jakie jest to przestępstwo bazowe i po prostu dodaje się zarzut prania pieniędzy. No i w tej okazji można oczywiście dokonać wstrzymania transakcji, blokady rachunku osoby, jeżeli w jakiejś instytucji finansowej posiada taki rachunek bankowy, no bo mamy ten czyn bazowy, który jest podstawą do postawienia zarzutu. Natomiast dużo trudniej jest to zrobić z perspektywy samej transakcji podejrzanej. Co więcej, w takiej sytuacji oczywiście często osoby, które złapane są za rękę, no będą twierdzić, że no była to darowizna, była to jakieś, nie wiem, bezpodstawne wzbogacenie albo w jakikolwiek sposób osoba na przykład uzyskała przychody nieujawnione wobec Krajowej Administracji Skarbowej, no i wtedy ona może nawet chcieć zapłacić podatek z tego tytułu z odsetkami, powiedzmy, w ramach czynnego żalu, no i wtedy problem na przykład może pojawić się taki, że taka osoba w ramach tego czynnego żalu dokona legitymizacji korzyści pochodzących z popełnienia przestępstwa, ponieważ stworzy się sztuczne źródło pochodzenia majątku, no i po zapłaceniu tych wszystkich kar i odsetek ten majątek zostanie de facto wyprany i będzie już w tej fazie integracji. To samo przestępcy czasem wykorzystują spory sądowe do tego, aby legitymizować korzyści pochodzące z popełnienia przestępstw. Ktoś przegrywa w procesie karnym i na podstawie wyroku płaci drugiej osobie jakąś tam kwotę pieniędzy, no i jakby zapłacona w ten sposób kwota z opisem, że właśnie jest to w wykonaniu wyroku, często jakby potrafi uśpić instytucję obowiązaną w kontekście właśnie powiązania takiej płatności z jakąkolwiek działalnością przestępczą, kryminalną. No i to powoduje na koniec dnia, że to, co mogą zrobić instytucje obowiązane tak naprawdę, to mogą identyfikować swoich klientów, identyfikować tych beneficjentów rzeczywistych, czyli te osoby, które de facto na koniec dnia są tymi, którzy korzystają z funkcjonowania jakiegoś podmiotu prawnego. Jeżeli mamy podmioty korporacyjne, no to patrzymy na strukturę właścicielską, patrzymy na osoby kontrolujące takie podmioty korporacyjne, no bo oczywiście często osoby uwikłane w przestępczość gospodarczą no nie chcą ujawniać swoich związków z podmiotami prawnymi, które które są w posiadaniu majątku pochodzące z popełnienia tych przestępstw, no bo ten link personalny może doprowadzić do blokady rachunków, wstrzymania transakcji, no i generalnie na koniec dnia przepadku mienia, no bo korzyści pochodzące z popełnienia przestępstw będące przedmiotem prania pieniędzy podlegają przepadkowi nawet w rozumieniu naszego artykułu 299 kodeksu karnego. Zatem, jak widać, dla instytucji obowiązanych pozostawiono takim głównym zadaniem jest tak naprawdę identyfikacja tych osób, którymi nawiązują te stosunki gospodarcze i o tym właśnie, jakie są to obowiązki konkretnie będziemy rozmawiać w kolejnym odcinku, oraz identyfikacja tych beneficjentów rzeczywistych, weryfikacja informacji o tym, kto jest tym klientem, aby potwierdzić, że to, co klient deklaruje, jest rzeczywiście zgodne z rzeczywistością, no i później to, co klient deklaruje, jeśli chodzi o to, co będzie przedmiotem jego aktywności transakcyjnej, co będzie źródłem wpływów na jego rachunek na przykład, czy jakby charakteru działalności prowadzonej w ramach tego rachunku, no, czy to jest zgodne z rzeczywistością, czyli monitorowanie transakcji, poszukiwanie wszelakich odstępstw od deklaracji, no i oczywiście podejmowanie trudnych decyzji, czy w danym konkretnym przypadku dana transakcja, dane saldo na rachunku, czy sam rachunek powiązany z konkretną osobą jest jakby podejrzewany o związki z praniem pieniędzy lub finansowaniem terroryzmu. No i w związku z tym, jeżeli mamy takie podejrzenie, czy to personalne, czy transakcyjne, no to czy zachowanie jakieś nietypowe klienta. Kiedyś na przykład zwracało się uwagę na to, czy osoba otwierająca rachunek nie jest nią obserwowana przez jakieś osoby trzecie i generalnie jej jakby świadomość tego, w jakim celu otwiera ten rachunek, na przykład budziła wątpliwości, no i takie rachunki były na przykład zgłaszane jako potencjalnie podejrzane o związki z praniem pieniędzy, że ktoś jako taki słup był po prostu wystawiony, osoba zupełnie niepowiązana z działalnością przestępczą, ale kontrolowana przez osoby uwikłane właśnie w udział w przestępczości zorganizowanej. Jest coraz trudniej, no bo oczywiście digitalizacja usług finansowych powoduje, że te transakcje odbywają się coraz szybciej, często w sposób zautomatyzowany. Te osoby, które uczestniczą w tym obrocie, no nie pojawiają się już fizycznie w oddziałach banków, tylko dokonują tych transakcji zdalnie. Wymienienie się loginami, hasłami, jakimiś kodami, kluczami dostępu nie jest wysoce skomplikowane, co sprawia na koniec dnia, że to zadanie typowania związków konkretnego rachunku bankowego, czy jakiegoś rachunku inwestycyjnego, czy portfela, na przykład krypto, z działalnością przestępczą staje się coraz trudniejsze. Coraz więcej się na to wydaje środków, ale oczywiście najważniejszą sprawą jest powiązanie to personalne z jakąś po prostu działalnością przestępczą, przedmiotowe czy osobowe, tak? Czyli czy środki pochodzą od kogoś, kto, no ale to na koniec dnia będzie podmiotowe powiązanie, od kogoś, kto jest uwikłany w działalność przestępczą, czy trafiają do kogoś, kto jest uwikłany w działalność przestępczą i to budzi to podejrzenie, że jeżeli mamy czyn bazowy i mamy ten związek przyczynowo-skutkowy, no to możemy wnioskować, że mamy tę transakcję podejrzaną, ale jeżeli nie mamy powiązania personalnego, nie mamy tego związku przyczynowo-skutkowego, no to możemy mieć problem, żeby wskazać, że to jest akurat w naszym przypadku transakcja podejrzana. No niestety w praktyce obrotu gospodarczego to rozliczanie instytucji obowiązanych jest często z tego, czy wypełniają te swoje obowiązki w zakresie identyfikacji, weryfikacji klienta, aktualizacji na przykład matrycy ryzyka, aktualizacji oceny ryzyka swojej działalności ze względu na nie wiem, kanały dystrybucji, rodzaje produktów, kategorie klientów, powiązania geograficzne klientów, na przykład realizację obowiązku weryfikacji obecności klientów, osób reprezentujących klientów czy beneficjentów rzeczywistych klientów na listach sankcyjnych, powiązywanie czy poszukiwanie powiązań klientów, ich beneficjentów rzeczywistych czy udziałowców z osobami eksponowanymi politycznie, czy osobami, które są właśnie osobami najbliższymi osób eksponowanych politycznie, czy osobami, które są bliskimi współpracownikami takich osób. Co ciekawe, nie mamy tak naprawdę publicznie dostępnych rejestrów, które pozwoliłyby nam poszukiwać tych powiązań personalnych z osobami eksponowanymi politycznie. Tak naprawdę te bazy, te informacje są mocno rozproszone, mocno zdecentralizowane, co jakby powoduje, że bez wykorzystania technologii przy średnich i większych podmiotach o statusie instytucji obowiązanej w rozumieniu przepisów o przeciwdziałaniu praniu pieniędzy, no trudno jest tak naprawdę zarządzać w ogóle tym ryzykiem. Oczywiście w takim uproszczeniu, no jednym ze sposobów na zarządzanie jest oczywiście zapytanie klienta o deklarację, czy jest PEP-em i czy tą osobą eksponowaną politycznie, publicly exposed person, czy osobą powiązaną z PEP-em najbliższą, czy współpracownikiem tego PEP-a. No i na tej deklaracji się często kończy, co nie zmienia faktu, że tak naprawdę pytanie można sobie zadać, czy taka deklaracja jest wystarczająca. Tak? No w wielu przypadkach jest, ale niekiedy na przykład aktywność transakcyjna może nam sugerować, że jednak takie oświadczenie nie było do końca prawdziwe. No i teraz oczywiście to wszystko wymaga odpowiedniego zaprojektowania sobie monitorowania tych transakcji, monitorowania tej aktywności klienckiej, pamiętania o tym, żeby aktualizować te informacje na temat klienta przy najbliższej możliwej okazji w ramach jakiegoś tam cyklu aktualizacji. No i pytanie, z jakich narzędzi korzystamy tak naprawdę, żeby weryfikować tożsamość tego klienta. Co więcej, przepisy unijne w ramach pakietu AML wprowadzają pewne ograniczenia dotyczące dostępu do nawet z tych publicznych rejestrów typu Centralny Rejestr Beneficjentów Rzeczywistych, bo 2 lata temu pojawił się taki spór prawny i takie pytanie prawne przed Europejskim Trybunałem Sprawiedliwości mówiące o tym, że publiczny dostęp do informacji na temat na przykład osób będących beneficjentami rzeczywistymi jakichś dużych substratów majątku, no, może powodować zagrożenie dla tych osób, tak? No bo nie tylko będą te dane wykorzystywane do weryfikacji na przykład kontroli nad jakimś składnikiem majątku po stronie instytucji obowiązanych, ale taka informacja dostępna publicznie będzie również łakomym kąskiem dla zorganizowanej grupy przestępczej, na przykład identyfikującej osoby majętne i stające się, i takie osoby mogą w ten sposób stawać się na przykład targetem dla działań tych zorganizowanych grup przestępczych. W związku z tym no, istnieje teraz taki projekt w ramach pakietu AML, żeby jednak ten dostęp do tych baz był ograniczony do instytucji obowiązanych i podmiotów działających na zlecenie tych instytucji obowiązanych, odpowiednio zweryfikowanych, no i wtedy oczywiście te podmioty miałyby dostęp na ryzyko, znaczy ryzyko nieodpowiedniego wykorzystania tych informacji byłoby oczywiście po stronie tej instytucji obowiązanej, tak? No co powoduje jakby, że z jednej strony musimy, znowu mamy ten dylemat, musimy dbać o ochronę praw jednostki w ramach Unii Europejskiej, bo mówimy akurat w tej chwili o rynku europejskim, ale z drugiej strony też o interes taki ogólnospołeczny polegający na właśnie identyfikowaniu tych składników majątku, które pochodzą z popełnienia przestępstw. No bo jeżeli nie będziemy odbierać przestępcom ich korzyści z popełnienia przestępstw, no to oczywiście przestępczość zorganizowana będzie trwała dalej, w najlepsze się miała i to może doprowadzić do bardzo negatywnych, to mówiliśmy sobie wcześniej, skutków społecznych na poziomie zarówno krajowym, jak i poziomie międzynarodowym. Także myślę, że na temat tych wyzwań związanych z typowaniem transakcji czy ruchów składników aktywów powiązanych właśnie z praniem pieniędzy to może tyle. Natomiast w kolejnym odcinku już przejdę do bardziej konkretnych kwestii związanych z programem AML i tym, w jaki sposób, jakie elementy są takimi kluczowymi składowymi. W pierwszym, myślę, kolejnym odcinku opowiem tak ogólnie o zarysie tego, jak taki program modelowo powinien wyglądać w oparciu o dokumenty najlepszej praktyki, a w kolejnych odcinkach będziemy sobie już bardziej odnosić się do tego, jakby gdzie możemy szukać źródła tych obowiązków i jakiegoś wsparcia w zakresie projektowania tych programów AML już dostosowanych do konkretnych podmiotów prawnych funkcjonujących na rynku. I to zarówno instytucji obowiązanych, jak i instytucji innych spoza grona instytucji obowiązanych, bo ryzyko uwikłania podmiotu prawnego w relacje z przestępczością zorganizowaną, z korzyściami pochodzącymi z popełnienia przestępstw, jakby niesie ze sobą wiele negatywnych skutków również dla po prostu uczestników rynku, którzy nawet nie mają statusu instytucji obowiązanej w ramach zarządzania ryzykiem prawnym. Bo pamiętajmy, że mamy rozszerzony przepadek mienia, jeżeli otrzymamy coś od przestępcy i właśnie na przykład w okolicznościach tego inadequate consideration z brytyjska, czyli sytuacji, kiedy podejmujemy jakiś super atrakcyjny deal, tylko że później okazuje się, że ten deal był finansowany ze środków pochodzących z popełnienia przestępstw, no to niezależnie od tego, czy jesteśmy instytucją obowiązaną, czy nie jesteśmy instytucją obowiązaną, możemy się narazić na zarzuty udziału w przestępstwie prania pieniędzy. Ale to w kolejnych odcinkach, także dziękuję za uwagę, życzę miłego popołudnia i do zobaczenia w następnej części cyklu AML dla początkujących.